Tak zaczyna się historia, w której serca dwa zaczęły bić dla siebie.
Dzień, wspomnienie lata. Dzień, słoneczne ćmy. Aha, nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Dzień, godzina zwierzeń. Dzień, przy twarzy twarz. Szuka pamięć poplątanych ścieżek. Lecz czy znajdzie nas? Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, o popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz, o popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia. Popatrz, o popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. Dzień, powrotna podróż, dzień, podanie rąk, ale niebo całe jeszcze w ogniu. Chcę zatrzymać krok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, o popatrz. Szerokimi Ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz, o popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia. Popatrz, o popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. O dzień, wspomnienie lata. Dzień, wspomnienie lata. Dzień.
W ogóle, bracie, jeżeli nie masz na utrzymaniu rodziny, nie grozi ci głód, nie jesteś Tutsi ani Hutu i te sprawy, to wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
A przed nami większe cele, a przed nami nowy świat. Razem młodzi przyjaciele zbudujemy nowy ład. Do pracy, rodacy, do fabryk, do roli. Już nowe się jutro wykuwa powoli. Hej, młody, do roboty, niebieskie flagi do paki i niech robota, co tam wolna sobota.
Ale co pani tutaj robi?
Ja jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję. Pracowałam już pod ziemią, jako pilot po grocie solnej Wieliczce, na ziemi jako pilot transportów z niebezpiecznym ładunkiem, a teraz pracuję nad ziemią.
Też jako pilot.
Nie, jako specjalista do walki z piractwem powietrznym.
Pani?
Ja żadnej pracy się nie boję. 8 razy już mnie porywano. Tak, na Bliski Wschód, na Daleki Wschód, na Zachód i do Konina.
Do Konina?
No tak, bo pasażer spieszył się na ślub, swój własny zresztą, do Konina i steroryzował całą załogę bombką choinkową wypełnioną karbidem i scyzorykiem o 24 ostrzach. No i lądowaliśmy w Koninie na autostradzie E8 w pełnym ruchu, w szczycie przewozowym buraka cukrowego. A pan wie, jakim producentem jest
Pod moją nieobecność masz się zająć tym, żeby było miło. Masz zrobić dobry grunt pod interesy.
Ale ja jutro nie mogę.
Dlaczego?
Bo w piątki mam siłownię.
Masz też klub i agencję towarzyską, które ci kupiłem i dlatego spotkasz się z nimi i zorganizujesz im taką balangę, jakiej jeszcze w życiu nie widzieli.
To znaczy co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Słucham?
Weźmiesz najładniejsze panienki, najlepszy alkohol i tyle koksu, ile potrafisz unieść. Czy to jasne? Kiedy któryś z nich odkręci kran w kiblu, ma z niego płynąć Johnny Walker, rozumiesz? Jeżeli będzie chciał przelecieć murzynkę,
Nie mam murzynki w agencji.
to pomalujesz jednego z naszych chłopców czarną farbą. Wszystkiego ma być w opór.
A jeżeli...
A jeżeli będą chcieli pójść do Muzeum Lotnictwa, to zabierzesz ich do Muzeum Lotnictwa, kur...
I tak zaczyna się historia, w której serca dwa zaczęły bić dla siebie. On tu, a ona tam, wiedzieli dawno, że nie mogą żyć bez siebie. Z każdym kolejnym dniem on mówił: kocham cię. Ona czuła się jak w niebie, bo miłość jak ogień rozpala nasze serca i płonie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy kupić pralkę, lodówkę, odkurzacz i maszynę do szycia.
W ramach kredytu dla młodych małżeństw.
Państwo pozwoli dokumenty. Świadectwo ślubu, kupon kredytowy, metryki urodzenia i dowody osobiste.
Proszę.
Proszę bardzo.
Dowodzik.
Słuchaj, ja może jednak zdecydujemy się na tego łucznika.
Nie, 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 no weźmy lepiej tą na licencji Singera, jest lepsza.
Ale potem mogą być kłopoty z tymi częściami zamiennymi.
Masz jaki, co ty?
Ale potem mamy dwie części załogi, będzie trudniej, nie?
Zasadniczo w porządku. Tylko że pan kończy jutro 35 lat.
Tak. I co z tego?
No to, że od jutra przechodzi pan do grupy średniej, a przestaje być młodym małżonkiem. A średniej kredyt nie obejmuje.
To niech pan nam dzisiaj wszystko sprzeda.
Tak, tylko że dzisiaj mamy na składzie tylko ten ekspres do kawy i to ostatni egzemplarz.
W takim razie pojedziemy do domu w centrum.
Szczęść Boże młodej parze.
Najważniejsze jest co? Szczęście.